Jeździmy na wiele imprez, relacjonujemy te imprezy, mamy olbrzymią ilość materiału, której do tej pory nie mogliśmy Wam pokazać, bo nie mieliśmy czasu tego wszystkiego zebrać. Tak więc w tym Ultra Shake'u postaramy się przedstawić Wam, co w najnowszym numerze i co działo się w świecie biegów górskich w ostatnich kilku tygodniach. Zaczynamy od tego. Okładka. Martyna Młynarczyk. No przecież to chyba nie jest dziwne, dlaczego Martyna pojawiła się na tej okładce. Z tego powodu, iż wszyscy jeszcze pamiętamy, co wydarzyło się pod koniec sierpnia podczas festiwalu UTMB, kiedy to Martyna Młynarczyk jako druga przecinała metę dystansu CCC.
What a wonderful moment! Second place, all the way from Poland, jumping for joy.
Martyna Młynarczyk!
She has given it absolutely everything. Just look at that smile.
Blistering performance for Poland with Martina, congratulations. Dawaj, dawaj, Polska! All the Polish people in the house, come on, make some noise!
I o tę okładkę poprosiliśmy Janka Nykę, ponieważ to już w zasadzie jest taki tryptyk się zrobił, tak? Pamiętacie zdjęcie Martyny w Tatrach w szpagacie, Martyny w Warszawie, jak robiła szpagat, i teraz mamy Martynę w Krakowie. No cóż, patrzymy na tą okładkę i od razu widzimy hasło hoki Fly, Human Fly. Ok, zaglądamy do środka. W środku znajdziecie oczywiście też nasze redakcyjne podsumowanie UTMB, jak widzieliśmy to, ile kilometrów przejechaliśmy, ile nie spaliśmy, ile spaliśmy, ile kalorii przyjęliśmy, z kim się nam udało spotkać, z kim się udało nawiązać nowe kontakty, żeby w kolejnym sezonie móc relacjonować dla Was jeszcze więcej.
Z eventu na event, słuchajcie, z treningu na trening.
Cały czas z telefonami w ręku.
Nie mamy czasu normalnie iść do toalety. Teraz jesteśmy na treningu z Andrzejem Witkiem i Kamilem Leśniakiem.
Nie ma.
Biegniemy, mam nadzieję, że maks 5 kilometrów i wracamy.
A wy biegniecie?
Biegniemy, my biegniemy całość, pewnie, że tak, jesteśmy biegaczkami, no to biegamy, nie?
No. No, pewnie, że tak.
A
Pieluszki tylko sobie musimy kupić na następny raz.
dokładnie. I będzie wszystko git.
Kolejne duże wydarzenie, amerykańska gorączka złota, czyli Golden Trail World Series.
Cześć, cześć.
Cześć.
Remi się nie pytał, co to znaczy cześć.
To był dwutygodniowy wyjazd, podczas którego mogliśmy obserwować i śledzić poczynania Bartka Przedwojewskiego i Dominika Tabora. Powiedz coś o historii miasta.
O historii miasta już wam powiem. Market Street San Francisco to jedna z najważniejszych arterii miasta, pełna kontrastów i kluczowych punktów orientacyjnych.
Po angielsku też się już nauczyłeś?
Yeah.
Of course.
Bartek był tam tylko na jeden, jedyny start, czyli na Headlands 27, a Dominik został jeszcze tydzień dłużej, żeby wystartować na Mammoth Trail. To jest bieg, gdzie zawodnicy <laughs> muszą wbiec znowu powyżej 3000 metrów. Nie jest to pestka.
Proszę. 3072 metry. Jeszcze kawał drogi tam.
Dziewiąte miejsce Bartka na tym tak szybkim wyścigu to naprawdę bardzo wysoka lokata.
Jesteś w pierwszej dziesiątce.
Przypomnijmy, zawodnicy, którzy ścigają się tutaj z chłopakami, życiówki na płaskim mają poniżej 30 minut, dosyć grubo poniżej 30 minut, tak więc jest to całkiem inne ściganie, tym bardziej, że trasy Headlands były bardzo prostymi, totalnie moim zdaniem niegórskimi trasami wyścigowymi. Oczywiście było przewyższenie, tak? Ponad 1200 metrów na tym 27-kilometrowym wyścigu, ale to wszystko bardziej przypominało gravelowe ścieżki niż ścieżki trailowe, takie przynajmniej do których my jesteśmy przyzwyczajeni, gdzie jest trochę techniki, trzeba sprzedać trochę techniki biegania, trzeba pokazać się ze strony tak zwanej flexi body. A jak poszło Dominikowi Taborowi, no ci, którzy śledzą Dominika w mediach społecznościowych, wiedzą, że on z tego startu zadowolony, z tych dwóch startów zadowolony nie jest. Nie dziwię się, miał apetyt na dużo więcej, podczas pierwszego startu nie poszło, problemy żołądkowe, podczas drugiego startu wysokość zrobiła swoje i mimo, że ten wyścig był już naprawdę bardzo mocny, to ani za pierwszym, ani za drugim razem Dominikowi nie udało się załapać do pierwszej dwudziestki.
Bardzo mi się podoba jedzenie postartowe dla zawodników. Kurczaczki nie wchodzą. Sam zapach możecie zabić. Już, już, idę, idę, idę.
Stany to był ostatni wyścig serii Goldena w tym roku, przed wielkim finałem w Locarno.
Nie kłóćcie się. Proszę was, nie kłóćcie się.
Zaufaj mi, że
<laughs>
Tak, masz rację, no.
No, teraz masz rację.
Tak poszedł, ty.
Rzeszów to nie wyścigi, kurde. No.
A z Trailu zostało.
Ze City Traila mu zostało.
Ale to tak jak mój trener w szkole, jak graliśmy w siatkówkę i zawsze wywalał piłkę na aut, to mówi, co ja mogę na taką rękę?
On chyba start usłyszał.
Idziemy uratować Hugolinę. Pa, pa!
Pa! W Stanach udało mi się też porozmawiać z nową gwiazdą biegów górskich, biegów trailowych, Madaliną Floreą z Rumunii. Jest to zawodniczka, która rok temu pojawiła się na Goldenie z koszulką z napisem Szukam sponsora i w tym roku duży Salomon sponsoruje ją i widać, że to wsparcie pozwoliło jej wspiąć się na dużo wyższy poziom. Z Madaliną pojawi się też odcinek na YouTubie, gdzie poopowiada trochę więcej o sobie.
<laughs> Yes, I say if I have a big teeth, maybe I will win <laughs> because here is the big number, and <laughs> when you go, maybe I need the big teeth, I will put the socks. <laughs>
Tu w magazynie też znajdziecie kilka ładnych stron o tym właśnie, skąd się wzięła, dlaczego wybrała biegi górskie, jaki widzi w tym potencjał. No i rozmawiamy o tym, dlaczego nie chce wygrać, bo w tym sezonie drugie, trzecie miejsca, a nie ma pierwszej pozycji. Tak więc czekamy też z niecierpliwością na finał, bo Madalina obiecała, że na finale, jak to na finale rok temu, pokaże to, na co naprawdę ją stać. Trzymamy zatem za słowo i będziemy to Wam niebawem pokazywali. Skacząc dalej po tematach, ruszył cykl City Trail.
Ścigać możesz się na 5-kilometrowej trasie w 10 miastach w Polsce. Od października do marca odbędzie się w sumie 50 biegów. City Trail to jednak nie tylko rywalizacja wśród dorosłych i dzieci, to również społeczność, atmosfera i czysta radość z biegania. Przyjdź, zapisz się i pobiegnij!
Jest to bardzo fajny cykl, jeśli chcecie sprawdzić się w biegach przełajowych, jeśli chcecie zboczyć z asfaltowych ścieżek i poczuć trochę terenu, ale jest to też bardzo fajny cykl z tego powodu, że tymi szybkimi 5-kilometrowymi startami jesteście w stanie, jeśli jesteście biegaczami trailowymi, biegaczami górskimi, w sezonie tym trochę takim bardziej ogórkowym, kiedy w górach jest więcej śniegu, popracować nad szybkością. Dobra, przeglądam dalej. I tu bijemy się w pierś. Temat, który troszeczkę przegapiliśmy w momencie, kiedy to działo się na żywo. Wielka Korona Tatr i nowy rekord Olgi Łyjak. Wiemy, że w Tatrach chwilę wcześniej walczył Roman Ficek i on też ustanowił nowy męski rekord. Rozmawiamy jednak tutaj głównie z Olgą. Oczywiście o Romka wyczynach też tutaj piszemy. Odwracam kilka stron dalej, no oczywiście wspomnienia z Tatra Sky, złoci kibice. Słuchajcie, Wiemy, co wydarzyło się w Tatrach w sierpniu. Olbrzymia nawałnica, odwołanie wyścigu głównego goldenowego, ale to, co pokazaliście dzień wcześniej, to jest coś, co rozłożyło na łopatki wielu zawodników i do tej pory jak jeździmy i słyszę od nich jakieś zwrotki, to mówią o tym, kurde, w Polsce naprawdę są kibice, którzy nas znają. To nie są goście wynajęci, którzy przychodzą i klaszczą na jednym z punktów do kibicowania, tylko to są goście, którzy kojarzyli każdego z wyczytywanych zawodników i naprawdę z olbrzymią miłością w oczach witali ich w Małopolsce w Tatrach.
Marcin Kubica!
W tym numerze jest też świetny tekst o Islandii, w krainie lodu i ognia. Ania Urban opisuje tamtejsze tereny, opisuje charakterystykę tamtejszych biegów, ponieważ tam też odbywają się biegi górskie. Jak mówimy o biegach górskich, kurczę, od drugiej strony oglądam ten magazyn, to Marta Naczyk w tym numerze przygotowała Zaplanuj paliwo do biegu. Rozpisuje w miarę dokładnie, na tyle ogólnie, ile się da, jak przygotować się żywieniowo do biegu, żeby móc z siebie wykrzesać jak najwięcej. Mówimy tutaj o dłuższych biegach, o krótszych. Myślę, że jest to bardzo ważny temat. Podajemy, ile węgli w biegu, jakiej intensywności, na jaki dystans przyjmować, ponieważ widzimy, że bardzo często zawodnicy, w szczególności początkujący zawodnicy, ale nie tylko, jak się okazuje, mają z tym problemy. Jest oczywiście kilka przeglądów sprzętu. No i z kolei polska gwiazda, nowa polska gwiazda, nowa polska twarz biegów górskich, Weronika Matuszczak. Weronika Matuszczak, Aga Windak przeprowadziła z nią krótką rozmowę. Rozmowę w stylu takim, jaką przeprowadzaliśmy kiedyś z Rafałem Matuszczakiem, jak pojawił się w biegach górskich na nowo, bo wiemy, że ci, którzy śledzą Rafała, że to jest zawodnik z olbrzymimi sukcesami już wcześniej, ale rok temu pojawił się na nowo, a w tym roku pojawiła się jego żona Weronika, która też, jak to się mówi, nie wyskoczyła kurze spod ogona, <laughs> tylko jest rasową zawodniczką.
Brawo, super. Brawo. Brawo, dajesz, dajesz.
Trenowała w Oregonie, w Stanach Zjednoczonych, a teraz przeprowadzili się z Rafałem do Krakowa i co? I widzimy ich za chwileczkę na wielkim finale Goldena w Locarno, ponieważ wygrali serię National. Trafi się też kilka testów sprzętu. Mamy tutaj nowe buciwo od Asicsa. Mamy historię i plany zespołu Brooksa. Udało nam się z większą częścią ekipy Brooksa porozmawiać właśnie podczas Tatra Sky Maratonu. Przypomnijmy, m.in. Roberto De Lorenzi jest zawodnikiem Brooksa, Daniel Patis, Alex Garcia, Anna Gibson. Naprawdę wielu zawodników, o których jeszcze 2-3 lata temu może nie słyszeliśmy, ale teraz zaczynają pokazywać swoją klasę i między innymi właśnie też dzięki wsparciu, jakie otrzymali od Brooksa. Ciekawi mnie, czy doczekamy się polskiego zawodnika w teamie Brooksa. Ja wierzę, że tak. Gdzie jeszcze byliśmy w tym czasie? Bieg Ultra Granią Tatr to wydarzenie, które pokazywaliśmy na naszych kanałach, na naszych social mediach, a teraz piszemy o nim w trochę inny sposób, ponieważ przedstawiamy historię Iwony Turosz, jej charakteru, jej zadziorności.
O! Dzień dobry pani Iwono.
Co wróżysz?
Co wróżę? No. Słońce. Tyle mogę wywróżyć dzisiaj.
Ale wiatr niech też wieje.
I wiatr. Dokładnie. Ciśnij Iwona, ciśnij.
Iwona Turosz-Górowska, przepraszam. Ale nawet w tekście pisze, że ona zawsze <laughs> będzie dla mnie Turosz, tak więc Iwona Mati bardziej, wybacz, a byłem świadkiem u nich na ślubie i to ze strony pana młodego i nie potrafię zapamiętać, że Iwona od tej pory jest Górowska, a nie Turosz. Tak więc zapraszam, tutaj też o tym między innymi piszę i teraz jak o tym opowiadam, też na żywo popełniam ten błąd. Bieg Ultra Granią Tatr w tym roku był przepustką do Mistrzostw Świata w skyrunningu. Może niefortunny był to termin, ponieważ Mistrzostwa Świata odbyły się 2 tygodnie po Grani Tatr, tak więc po długim dystansie zarówno Piotrek Babis, jak i Iwona Turasz pojechali do Hiszpanii ścigać się na równie długim i równie trudnym wyścigu i Piotrek Babis też to tutaj opisuje, Artur Kamiński z nim rozmawia i James porusza tematy nie tylko i wyłącznie te dotyczące biegu Granią Tatr, Mistrzostw Świata w Hiszpanii, ale również tego, skąd Piotrek się w bieganiu wziął, gdzie na co dzień mieszka. Ci, którzy Piotrka znają, wiedzą gdzie, ci, którzy nie, warto poczytać i może jeśli ktoś się wybiera do Nowej Zelandii i chciałby pozwiedzać tamtejsze parki narodowe, to jest to idealny gość, który może Wam o tym coś więcej opowiedzieć. Dalsze testy, testy czołówek, tutaj, tak, testy czołówek. Dlaczego pojawiają się testy czołówek? Ponieważ mamy cały temat po zmroku. Listopad, październik to już jest taki moment, że zaczynamy coraz częściej korzystać z czołówek. Warto też zadbać o odblaski. Kot wskoczył w krzaki. Jak jesteśmy przy testach, testowaliśmy też totalną nowość na rynku i moim zdaniem i zdaniem testerki Ani Lis jest to trochę game changer. Zobaczcie, ile ta Niemasz się nauczyła rzeczy w trakcie tego wybiegania. Wszystko już umie opowiedzieć o kamizelce, o bucie. No, jestem pod wrażeniem. Może w ostatnim czasie nie widzieliście nas zbyt często w kamizelkach biegowych, a od ostatniego czasu zaczęliśmy się w nich pojawiać, wykorzystując je również w naszej pracy. Przeprosiliśmy się z nimi i no i kurczę, i ta kamizelka to jest naprawdę sztosiwo. Ja z kolei swoim Dynaficie, którego testuję, opowiem w innym odcinku YouTube'owym. Ania chyba też zresztą coś przygotowała o tej kamizelce, tak więc o tym opowiemy. Dobra, jedziemy dalej. Ci, którzy śledzą nasze social media, wiedzą, że Ania była też w trakcie, kiedy ja byłem w Stanach Zjednoczonych, ona była w pięknej Słowenii na wakacjach.
Dzień dobry. Pierwszy dzień w Słowenii zaczynam 5-kilometrowym rozruchem. No i w sumie przyjechałam na relację zawodów Julian Alps Trail Run, ale czuję się trochę jak na obozie, bo właśnie <laughs> w programie zawodów jest obowiązkowy rozruch poranny, na który właśnie biegnę. Więc organizatorzy chyba dbają również o media, ale nie tylko media, bo przecież zawodnicy, którzy dzisiaj lub jutro startują, też mogą przyjść na ten rozruch. Bardzo fajna inicjatywa.
Świetna impreza, około 300 Polaków. Wiemy, że będziemy tam już za rok. Mogę Wam tylko powiedzieć, tego nie ma w tym tekście. Rozmawialiśmy wczoraj z organizatorem, potwierdził nam 1700 osób, które w przedzapisach wyraziły chęć pojawienia się na tym biegu. Naprawdę mega rozwijający się bieg. Super tekst Tomka Sawczyna o dzieciakach, o tym, czy powinniśmy Na początku ich kariery sportowej, nawet nie nazywajmy tego kariery sportowej, tak? W momencie, kiedy są właśnie dziećmi, są taką wczesną młodzieżą, powinniśmy pchać ich w kierunku jednej dyscypliny sportowej, czy powinniśmy pozwolić im się rozwijać na różnych płaszczyznach sportowych? Przeczytajcie, sami wyróbcie sobie zdanie. I znowu lecę od tyłu. Kosmos, kosmita. To były wyrazy, których najczęściej komentatorzy używali, kiedy mówili o wyzwaniu Kiliana. My poprosiliśmy Maćka Ciesielskiego, chyba najbardziej doświadczonego przewodnika w Alpach z polskim paszportem, o tym, żeby Wam przedstawił, czym tak naprawdę był ten wyczyn. Próbował to zrobić też i moim zdaniem naprawdę zrobił to świetnie. Maciek Skiba to jest w naszej zakładce outdoorowej i ja tylko powiem, 82 szczyty, 4000. Ile? 19 dni. To jest kosmos. <laughs> Maciek Ciesielski mówi nawet, że za naszego życia nikt nie poprawi tego rekordu. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. A, właśnie, musimy wrócić do UTMB, ale teraz już w wersji niebiegowej. Magdalenę Bryś poprosiliśmy o to, żeby opisała nam tour wokół Blanka, ale w formie takiej trekkingowej i to też znajdziecie w naszej sekcji outdoorowej, która rozwija się coraz prężniej. Mamy też wspomnienie nowego Chojnika po staremu. Wielu z nas zastanawiało się, jak będzie wyglądał Chojnik bez Danka. Osoby, które były w tym roku, wiedzą i ta łezka wokół zawsze się będzie kręciła na wspomnienie tego gościa, <laughs> ale tuż po łezce pojawia się uśmiech, ponieważ to, co stworzył na Chojniku, w Rudawach razem z chłopakami, to jest coś naprawdę niesamowitego. Jeśli szukacie dobrego klimatu na biegach górskich, zero nadęcia, to zapraszamy Was tam serdecznie, o czym zresztą możecie przeczytać w tym magazynie. Piszemy też o biegu wzdłuż Portugalii. To kolejne państwo, które pokonał Artur Kujawiński w biegowy sposób. Artur tym samym próbował zdobyć rekord Guinnessa. Tutaj wybrzeże, cały przebieg Portugalii. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten rekord jest już ratyfikowany, czy on jest w trakcie. Na pewno o tym tutaj też możecie przeczytać. No i co? Walka ze strumieniami, czyli deszczowa szkoła charakteru. Jak wiecie, byliśmy na maratonie Trzech Jezior, też w trakcie, kiedy właśnie ja byłem w Stanach, Ania pojechała w Beskidy <laughs> i powiem tak, to nie były wakacje.
A pan tam siku robi?
Zrobiłem sobie dom z mchu i kamieni. I to jest centrum fotograficzne, proszę panie. Centrum fotograficzne. Nie widać?
Press Centrum. A jakie dzisiaj wyjdą kadry? Mleczne?
Wspaniałe. Zapraszam na wersalkę z kamieni. Telewizora nie mam, bo nie używam.
Ciepła herbata by się przydała.
Tak, jest na górze.
I wielki szacun dla biegaczy, którzy zdecydowali się wystartować w tą pogodę i dowieść w szczególności dobre wyniki.
Dawaj, dawaj! Z zaskoczenia! Bartosz, dawaj! Pięknie!
I w zasadzie to wszystko, co było w tym numerze. Dobra, a jak tu widzimy koziołka Syriazinal, nie, to jest kozica, baran, nie wiem, kim on jest. To musimy powiedzieć też o biegu, na którym byliśmy ostatnio, Baran Trail Race. Baran Trail Race to organizatorzy się śmieją za każdym razem, kiedy jakiś błąd im się wytknie, mówią, my to organizujemy pierwszy raz. Oni to organizują już chyba piąty czy szósty raz, ale w mega luźnej atmosferze organizują kameralny bieg. Kameralny bieg, na który w tym roku przyjechało 4 aktualnych mistrzów Polski i 2 mistrzynie.
Brawo, chłopaki.
Powiem szczerze, takiej paczki biegowej nie widziałem już dawno. Niektórzy się śmieli, że to były nieoficjalne mistrzostwa Polski trenera Orłowskiego, inni, że nieoficjalne mistrzostwa Polski na koniec sezonu. Bardzo mocno obstawiony bieg, na którym Dominik Tabor po dwóch nieudanych startach w Stanach Zjednoczonych odpalił taką petardę, że cały czas się zastanawiamy, czy złamie i osiągnie 900 punktów ITRA, czy nie.
Super, bardzo dobrze.
Ten wynik pewnie pojawi się już lada chwila, a jak mówimy o super startach, to musimy też powiedzieć o Justynie Kowalczyk-Tekieli, która w super finiszu na Diablaku podczas Salco Sky Marathon odpaliła taką petardę, że no, to jest rolka, która chyba teraz na naszych social media ma około 500 tysięcy wyświetleń. Miśka Witowska, z którą rozmawiałem, która prowadziła dużą część tego wyścigu, powiedziała, że nie była w stanie nawet zareagować na ten finish. Myślę, że większość Was widziała go. To jest ten sam wyścig, na którym też świetny wynik właśnie zrobił Dominik Tabor. Super prognostyk na zbliżający się finał Golden Trail World Series w Szwajcarii, Ascona, Locarno. I tak jak powiedziałem na wstępie, będziemy tam i dziękujemy Wam bardzo, ponieważ jedziemy tam na zaproszenie Goldena, ale to, że na tak długie wyjazdy możemy jeździć, porzucić nasze regularne prace, zawdzięczamy to Wam, czytelnikom magazynu Ultra i naszym prenumeratorom. Dzięki wielkie.